Witam serdecznie, moi kochani, kolejny raz w Akademii Karniwora, kolejny raz u mnie w kuchni. Dzisiaj Wam przedstawiam no, bardzo ciekawe danie, bardzo interesujące, które bardzo często robiłem, jak pracowałem na kuchni. No i dzisiaj chciałbym je pokazać Wam w bardzo prosty sposób, tak? Także e, bardzo szybko pokazałem produkty, które będę używał do tego e, dania, ale jak zauważycie, już tutaj rozłożyłem boczek, zwykły wędzony boczek e, i on jest rozłożony tutaj na folii. Teraz tak, otwieramy oczywiście opakowanie z indykiem i palcami rozkładamy tak, aby był równo z tym boczkiem. Dobrze? O, właśnie w taki sposób. I teraz otwieramy przyprawę. Oczywiście nie trzeba używać przyprawy, można użyć samą sól. Jeżeli nie tolerujecie, nie tolerujecie przypraw, no to oczywiście ta potrawa może być stuprocentowo mięsna i serowa, czyli produkty odzwierzęce. Zaznaczam, nie musicie tej przyprawy używać. Powiem Wam szczerze, że sam nie wiem, dlaczego tej przyprawy używałem. Ja prawie w ogóle przypraw nie używam ostatnio. No ale nie wiem, no może chciałem Wam troszeczkę pokolorować to danie. No i wpadłem na pomysł, żeby po prostu użyć troszeczkę przyprawy, tak. Także sypiemy tą przyprawę na indyka. Moim zdaniem tak jest lepiej niż yy, mieszać to bezsensownie w misce. Po prostu rozłożyć na boczek. Posypiemy przyprawą, posypiemy solą. No i teraz przyszł czas na włączenie patelni, bo danie jest prawie gotowe do włożenia na patelnię. Zaraz zobaczycie, co robimy w kroku kolejnym. O, tutaj już widzę, że zabrałem się za ser. Całe opakowanie sera, to chyba było dwieście gram, także czterysta gram indyka, dwa opakowania po pięćdziesiąt gram. Tutaj mamy boczku, czyli sto gram boczku. Nie, tu jest więcej boczku, bo to były opakowania sto pięćdziesięciogramowe chyba. Także trzysta gram boczku, czterysta gram indyka, mięsa zielonego z indyka. I tutaj jest dwieście gram sera, kochani. Także całe opakowanie sera, widzieliście, też równo położyłem. No i teraz zawijamy, bo to jest rolada z indyka. Patrzymy, bo ten y, boczek na pewno nam się troszeczkę przykleił, także uważamy. I zawijamy wszystko do przodu, tak? Także uważamy, żeby y, folia nam nie przywarła. Powiem Wam tylko, że to danie można zawinąć folię w taki sposób, jak ja to zrobiłem. Jak ktoś nie lubi smażyć, nie umie smażyć, nie umie używać patelni, no to może ją na dziesięć dwadzieścia minut, myślę, że dwadzieścia minut wystarczy bez żadnego problemu, w tej folii właśnie włożyć do piekarnika, wyciągnąć i podawać. Jednak powiem Wam tylko, że we folii ten boczek i ten ser nie będzie tak przysmażony i zarumieniony, jak zobaczycie tutaj za chwilę. I teraz tak, ja nie wiedziałem, że ta rolada taka duża mi wyjdzie i teraz patrzę na patelnię, patrzę na tą roladę, no i chyba ona mi się nie zmieści. Także Yy, patelnia jest rozgrzana. Oczywiście używam smalcu gęsiego. I teraz będę musiał przekroić tą roladę na pół. Ja ją troszeczkę zostawiłem w tej folii, żeby ona się zeszła w jedną całość i widzicie, wszystko jest elegancko i równo zawinięte. Boczek oczywiście układamy jeden na drugim, żeby nie było przerwy, żeby to mięso nam nie wyleciało, jak zawijamy, tak? Ser do środka, mniej więcej, on troszeczkę będzie wystawał, ale... No i widzicie tutaj tą roladę ładnie przekroiłem na pół. Patelnia rozgrzana, boczek jest rozgrzany. Widzicie, wszystko ładnie zawinięte. No i kładziemy, pamiętamy, kładziemy, a nie rzucamy na rozgrzaną patelnię. Bardzo Was proszę, żeby patelnia nie była za gorąca, ponieważ spalimy boczek, a potrawa będzie jeszcze surowa. Także kładziemy, ruszamy troszeczkę po tej patelni, jak każdą potrawą. No i teraz najważniejsze, kochani, pamiętajcie, że mięso lubi dużo tłuszczu, potrawy lubią dużo tłuszczu, tak? Także dodajemy troszeczkę masła. Jak mówiłem, nie na za dużym ogniu, żeby to nam się wszystko nie spaliło. Czekamy, aż się roztopi. I tutaj za chwilę, no kochani, musimy troszeczkę przykryć deską, ponieważ no, by nam się spaliło od zewnątrz, a ser od środka nie byłby stopiony. Także widzicie, przewracam, kiedy się zarumieniło, czyli takie golden brown, które Was już uczyłem, czyli złocisto-brązowe. No i kochani, czekamy na drugą stronę. Widzicie, wszystko się ładnie zarumieniało, podsmażyło i znowu przykrywamy deską, aby druga strona też się zarumieniła. I widzicie, po kilku minutach, kochani, chyba trzymałem pięć minut z jednej strony, pięć minut z drugiej strony i zobaczycie, jak ładnie ten ser już nam wyciekł, jak on się zarumienił, jak on się roztopił. O, właśnie. I się zrobił chrupiący. Także, jakbyśmy to zrobili w folii, też jak najbardziej można, tylko później trzeba tą folię otworzyć w tym piekarniku i troszeczkę zapiec bez folii, także pamiętajcie o tym, dobrze? Ja za bardzo piekarnika, jak nie muszę, to nie używam. Dla mnie to jest strata po prostu mm, elektryczności, strata czasu. Po prostu wrzucę sobie na patelnię. Jedna, druga strona, cztery pięć minut, kochani, i widzicie, obróciliśmy kolejny raz. Zobaczcie, ten serek już chrupiąco tu wygląda. No i kochani, wyłączamy za chwilę mm, palnik. Gaz chciałem powiedzieć, nie ma gazu. Wyłączamy palnik i czy kuchenkę elektryczną.
No i danie gotowe, kochani. Zobaczcie, jak to szybko i prosto po raz kolejny przygotowaliśmy potrawę. Ja tu z wami jestem <laughs> sześć minut, a potrawa jest, kochani, gotowa. Także delikatnie jeszcze podsmażamy, żeby się zarumieniła i była chrupiąca druga strona naszej potrawy. No i widzicie, danie już jest gotowe. Wszystko jest zarumienione, ser jest roztopiony, indyk jest upieczony. No i kładziemy teraz na deskę. Zobaczycie tutaj, że no wygląda wyśmienicie. Kolory tak jak powinny być, wszystko idealnie podsmażone. No i nie potrzebowaliśmy tego piekarnika, tak? I zajęło nam to kilka chwil. A to jest praktycznie dane, danie, które możecie serwować dla gości na przyjęcie. Możecie otrzymać w restauracji. No i każdy szef może się chyba nim poszczycić, bo naprawdę jest wyśmienite, wygląda bardzo dobrze, smakuje bardzo dobrze. No i kochani, oprócz tych przypraw nie ma tam roślin, także stuprocentowy prawie karniwor. Delikatnie papryki, tam było delikatnego czosnku, ale to na tyle, mówię, nie musicie tego używać i powiem Wam, że to jest idealne jedzonko, żebyście sobie mogli zabrać do pracy, żebyście mogli Wam dzieciom podać i dać do szkoły, pokroicie w kawałki i na pewno się nie będą tego wstydzić, bo wygląda i pachnie wyśmienicie. Jak widzicie, po kilku chwilach wszystko upieczone, ser jest roztopiony, boczek jest zarumieniony, ten ser, który wyciekł się nam ładnie, zarumienił na patelni. No i kochani, nie wiem jak wy, ale już się nie mogę doczekać, aż się za tą potrawę zabiorę. Także jak widzicie, po raz kolejny pokazałem Wam bardzo prostą, bardzo zdrową potrawę, idealną dla każdego z nas. No i kochani, tanim kosztem, bo mięso z indyka kosztowało mnie osiem złotych, boczek chyba dziesięć, ser kolejne pięć i to jest cała przyprawa trzy złote. Także kochani, widzicie, że bardzo małym kosztem można się naprawdę najeść, tam jest prawie kilogram jedzenia. No i to na tyle. Bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, pa.